Witam, 27 kwietnia, kolejne ważenie dzisiaj. 121,6. Oj, zgasła waga, 121,6. Szybkie pomiary. Nie wiem, jak wyostrzy. 44. Barki 140. Klatka 123. W pasie 116. A, rękę jeszcze, ale ostatnio mierzyłem lewą przez przypadek. Nie wiem dlaczego. Dzisiaj sobie zmierzymy prawą. No widzę, tu się kończy miara 43. 43. To jeszcze takie krótkie podsumowanie tych 2 tygodni. Nie ma co tu za dużo mówić. Liczby mówią same za siebie. 2 tygodnie starania, były święta, 3 dni. 3 dni zluzowałem lejce, no i jest jak jest, także zapraszam do oglądania formy po 40 na YouTubie. Do zobaczenia na siłowni.